I w niedzielę rano, tak po godzinie ósmej przyszedłem do muzeum i zauważyłem, że akwarium, w którym jest pirania, wody jest tylko połowa akwarium. Jest, pirania stoi, a nad nią tylko jest centymetr wody, nie pełne akwarium. Zadzwoniłem szybko do koleżanki, żeby powiadomiła opiekuna. Przyjechał i zaczęliśmy szukać, co się dzieje. Okazuje się, że akwarium przecieka, ale nie tak, żeby raptownie się wylewało, tylko cienką taką stróżką wody ubywa. I potem po takich tam przeszukaniach, gdzie okazało się, że pękło dno. Pękło dno i tego się nie naprawi i trzeba było piranię z tego akwarium wyciągnąć, bo wody było coraz mniej i ona już tak było, że grzbietem była na powietrzu, na powierzchni. I obok tego akwarium, w którym ona cały czas żyła, jest takie akwarium, w którym trzymamy wodę na wymianę dla niej. O połowę mniejsze od tego, w którym jest. I wielkim trudem żeśmy ją przesadzili do tego akwarium i on, jej się tam nie podobało. Zaczęła w tym akwarium walić o ściany, była niezadowolona, w końcu się położyła i się zaczęliśmy martwić, że ona może w tym akwarium nie wytrzymać. I zacząłem szukać akwarium jakiegoś w Świnoujściu, zadzwoniłem do Miru. I pani kierowniczka Miru, bo myślałem, że oni może mają jakiś zbiornik, niekoniecznie akwarium. I ona mi poradziła, żeby zadzwonić do straży pożarnej, bo w Mirze nie ma, a w straży pożarnej mają takie zbiorniki, które można pożyczyć. Zadzwoniłem do straży, oni bardzo się przejęli sprawą, także przyjechały tu dwa samochody, dziesięciu ludzi przywieźli ten zbiornik i potem żeśmy wodę przygotowali przez całą dobę, żeśmy nalali wody, żeby ta woda się ustała, przefiltrowała i w poniedziałek rano przenieśliśmy tutaj naszą Kaśkę do tego zbiornika, w którym jest dzisiaj. Zbiornik jest trochę większy od tego, w którym tam była tę jedną dobę, ale jej się też tu nie podoba. Też jest zmęczona, nie może się rozpędzić. No może tyle, że w tamtym to głową zawadzało ścianę i ogonem, tutaj może się obracać. Także jakby jest trochę lepiej, ale też generalnie nie pływa, tylko leży, jest niezadowolona, no i jedyny ratunek to jest nowe akwarium dla niej. Takie zrobione, ponieważ ona całe życie rośnie, więc musi być większe akwarium od tego, które jest teraz. Jak już robimy, no to trzeba wykorzystać moment, bo za pięć lat czy za dziesięć znowuż będzie za małe. Także akcja była i tu pomagali wszyscy. Mir pomógł, straż pożarna, kolega, który tu się nią opiekuje, przenosił dyrektor, bo trzecim razem jak ją przenosiliśmy, to już dyrektor był i z nami razem tą Kaśkę dźwigał, bo trzeba było ją kawałek przenieść, bo ten zbiornik od straży pożarnej nie mieścił się w tym pokoju, gdzie jest Kaśka, tylko musiał zostać na sali wystawowej. Czyli to było kawał drogi. Także dzisiaj czekamy na to, aż zapadnie decyzja, podobno już zapadła, że będzie nowe akwarium i podobno za dwa tygodnie, może za półtora tygodnia to nowe akwarium będzie i ona wróci do siebie i mamy nadzieję, że będzie zadowolona. Na razie nie jest zadowolona i Czekamy, aż się polepszy wszystko, także.
Jakie ona ma rozmiary, ta Kaśka?
Tak, ona ma chyba z dziewięćdziesiąt centymetrów, my nie mierzymy jej, już nie wyciągamy z akwarium, a jak teraz ta akcja była z przenosinami, to tak szybko to szło, że nie zdążyliśmy i tak nam się wydaje, że co najmniej dwadzieścia kilo wagi.
Mhm.
Jak żeśmy ją nieśli, to ona jest ciężką rybą.
No, kawał ryby, nie?
Także to jest kawał ryby. Ona ma, te ryby mają to do siebie, że rosną całe życie, ona za chwilę będzie miała czterdzieści lat.
Mhm.
Także jest coraz większa, jest największą piranią w Polsce. Także no, warto o nią zadbać.
A to ile tych piranii było, jak tu przywieźli? Bo to chyba jeszcze za pana Plucińskiego było, tak?
Tutaj pani, to za pana Plucińskiego mnie tu nie było, ale są dokumenty na to, że pani ze Świnoujścia przyniosła cztery dziesięciocentymetrowe właśnie takie malutkie piranie. One były czarne, jej się nie podobały, mówi, że kupi sobie kolorowe rybki i oddała. I z czasem zostawała jedna mniej, jedna mniej, no i na sam koniec jest Kaśka, która już jest tutaj sama, jest piętnaście lat. Tamte ryby zmarły, ona została i cały czas rośnie.
Ile jest sama? Jak długo?
No piętnaście lat co najmniej jest sama.
piętnaście lat.
Tak ze trzy lata temu ta pani, która dała nam tą rybkę, przyszła i nie wierzyła, że to jest jej ryba.
Bo ona urosła, tak?
Ona tak urosła, taka się zrobiła duża.
A jak była dawana, to była malutka.
Także dziesięć centymetrów miała. No to proszę sobie wyobrazić, jak ona urosła. Tu się zmienił, już jest trzeci dyrektor, sto procent załogi się zmieniło, a ona cały czas jest, jest najstarszym pracownikiem muzeum, także warto o nią zadbać.
A to, że jest niezadowolona, to jak ona to okazuje? Oprócz tego stuknięcia.
To, to znaczy, że stuka w szyby, te boki akwarium, w końcu się zmęczy i przewraca się na bok i leży i tak ciężko oddycha, bo już jest zmęczona.
Mhm.
Ale jak trochę sił złapie, to znowuż wystartuje i znowuż się odbija od boku akwarium i powtarza się to w koło. Także ona cierpi, no cierpi i tu trzeba zadbać o nią.
No kiedy spodziewacie się tego nowego akwarium?
Dzisiaj okazuje się największy problem, bo mamy już firmę, która to akwarium zrobi, ale jest szkło. I jutro się wyjaśni, kiedy to szkło będzie. W każdym razie oni mówią, że to jest tak z półtora tygodnia. I jeszcze jest taki kłopot, że akwarium trzeba budować tutaj w tym budynku, bo się go nie wniesie. Takie będzie duże, że nie przejdzie ani przez okno, ani przez drzwi.
Okej.
I musi być tu zbudowane. Także to też ciężko znaleźć firmę, która nie buduje u siebie, tylko cały warsztat musi przynieść tutaj. Ale to mamy załatwione, tylko czekamy na szkło teraz.
Mhm, takie specjalne grube szkło.
Półtora centymetra musi mieć co najmniej, najlepiej osiemnaście milimetrów. To będzie takie szkło, które będzie akurat.
Mhm. Okej. A ta Kaśka, no można powiedzieć, no kim dla was tutaj jest ona? Taką maskotką?
To jest naszą, naszą najważniejszą, nawet, nawet nie maskotką, koleżanką. Tutaj trzeba powiedzieć, że ona jest bardzo towarzyska. I była taka sytuacja, jak był lockdown. Muzeum było zamknięte, nie było publiczności. Załoga przychodziła tu, żeby posprzątać, zrobić remanent. No i na dzień dobry wszyscy szliśmy sobie, każdy pił kawę. I patrzymy, a Kaśka się pokłada. Leży tak jak dzisiaj na ziemi prawie, na boku.
Kiedy to było?
To by jak był lockdown, no to było pust- pandemia, no.
Pan, pandemia.
No i szefowa ówczesna powiedziała, słuchajcie, trzeba koło Kaśki postawić stół, kawę pijemy z Kaśką.
Kaśka odżyła. I potem każdy tam konie przychodził, z nią pogadał i Kaśka była u siebie już. A jak nie ma ludzi, to ona jest niezadowolona i już nie lubi.
Nie, nie lubi samotności.
Jest tak przyzwyczajona do ludzi, że muszą być do niej ludzie. I ona, jak przychodzi jeden człowiek, to ona potrafi za nim płynąć, na niego patrzeć, w górę, w dół. Naprawdę jest... Niektórzy tacy są, co przyjeżdżają specjalnie do niej. Jest taka para z Wrocławia, która przyjeżdża i tylko do Kaśki.
A czym ją dokarmiacie?
Co drugi dzień je mięso, to jest serce wołowe, bo najbardziej zdrowe, a co drugi dzień je banany. Ona mieszka, ona mieszka w Amazonce, więc zje to, co upoluje, czyli mięso i to, co spadnie do rzeki, czyli najczęściej tam są banany.
Banany.
Próbowaliśmy ją namówić na nasze gruszki, niestety nie, jabłka też nie. Jeszcze czasami zje sałatę, ale tak banany i, i serce musi być.
Pirania, bo to pirania, tak?
Pirania paku, czarny.
No ale jak żeście ją łapali, to co? Obawy były, że może palca gdzieś złapać i zjeść?
No, znaczy, może zmiażdżyć, ona ma takie szczęki mocne, że może zmiażdżyć, ale już teraz jest tak nauczona, że praktycznie bierze z ręki.
Ugryźć?
Jak jej się daje kawałki mięsa, to już nawet ją, ten, który się nią opiekuje, może ją pogłaskać. Ona jest, dla nas, przynajmniej tutaj dla załogi, jest w porządku.
Ma ile lat?
czterdzieści będzie, impreza będzie jesienią czterdziestolecie urodzin Kaśki. Czyli ona ma, trzydzieści osiem jest na pewno u nas.
Pirania.
czterdzieści, no pani też nie wiedziała, no bo kupiła w sklepie, to ile miała? Trzy miesiące, dokładnie nie wiadomo, ale na pewno ma czterdzieści lat, będzie miała już w tym roku.
Czy w tym roku?
Średnio na wolności te ryby żyją dziewięć lat, no bo one same nie umierają na wolności. To jest, to jest łańcuch pokarmowy, jest ryba słabsza, to te mocniejsze ją zjadają. Tutaj nie ma wrogów i wtedy są badania, że w akwariach żyją średnio czterdzieści lat.
Mhm. O.
Czyli tak jakby tu już trochę jest ona... Podobno gdzieś tam w Stanach jest taka, co ma pięćdziesiąt lat, ale w Polsce nie ma od niej starszej. Jest najstarszą piranią w Polsce.
Unikat.
Na pewno jest unikat.
W tym baniaku co jest? To jest ze straży pożarnej, tak?
Ten baniak jest pożyczony ze straży pożarnej. Muszę powiedzieć, że bardzo się zaangażowali, przynieśli, wnieśli, szybko wszystko zrobili. Także to jest ze straży pożarnej, pożyczony baniak, trochę lepszy, mieli większy, ale był niski. Niski burty, więc się baliśmy, że ona już wtedy może całkiem wyskoczyć.
Mhm. I tymczasowy na razie, ale też jest obrażona, że siedzi tam?
No za, bo jest obrażona, bo to jest za małe. Ona tutaj miała taki tysiąc dziewięćset litrów, a ten ma tysiąc litrów raptem.
A ten baniak jest duży.
A ona tutaj miała prawie dwa razy większy. I tu było jej lepiej. No a tutaj pływa trochę, no proszę, było widać, że przez chwilę płynęła, ale ani się nie rozpędzi, ani nie, no jest, jej to nie pasuje. No.
To te akwarium nowe, ile będzie litrów miało?
Liczymy, że będzie miało co najmniej ze cztery tysiące litrów, ale w sobotę przyjedzie facet i tutaj zmierzy, bo jesteśmy ograniczeni powierzchnią tamtego pomieszczenia, bo tam trzeba za to akwarium wejść, żeby je posprzątać.
Jak to się... Konstrukcja.
Pod spodem musi być jakiś sump, żeby trzymać wodę na wymianę, także tutaj no zobaczymy, ile się zmieści. W każdym razie Urząd Miasta powiedział, że nie ma co oszczędzać, jedziemy, żeby ona miała dobrze.
Nie, bo tak to. O, o dobra, o tak, na rybę. Panie prezydent, trochę, trochę, tu, trochę bardziej, przepraszam, ale...
I możemy też wyjąć, wiesz, Piotr?
Nie.
Nie? Chcesz?
A można.
Pani Małgosiu, właśnie, pani czuwała nad tą piranią, rybą, Kasią yy, całą noc?
Tak, razem z koleżanką czuwałyśmy całą noc od godziny dziewiętnastej do siódmej rano, kiedy to przyszli inni pracownicy do muzeum. No, Kaśka zachowywała się spokojnie, momentami miała, y, zrywała się, podrywała, tak usiłowała pływać. Oczywiście nie mogła się tam, ledwo się rozpędziła, to y, uderzała w szyby y, akwarium. Obawiałyśmy, zostałyśmy na noc, dlatego że obawiałyśmy się, że po prostu może z, y, rozwalić sprzęt y, do napowietrzania. Chciałyśmy temu zapobiec. No też miałyśmy taką potrzebę, żeby po prostu być przy niej. No, nie ukrywam, że się obawiałyśmy, że może nie przetrwać tego, tej sytuacji dla niej stresowej, ale na szczęście przetrwała. Już ma drugą noc teraz za sobą, także jesteśmy dobrej myśli. Na pewno teraz będzie żołądek.
Domyślam, że to, to było te akwarium awaryjne, tak?
Została przerzucona do akwarium awaryjnego. To, to jest, znaczy to jest takie akwarium, które służy po prostu do odstawania, do odstania wody, która, a ta woda jest potem wykorzystywana przy zmianie, przy podmianach u niej.
Mhm.
I to akwarium to było dawne jej akwarium. Ona tam kiedyś y, mieszkała, jak była mniejsza, tak? No ale niestety ona też, znaczy niestety, stety cały czas rośnie i, i potem z czasem zostało akwarium wymienione na większe.
A jak dzisiaj?
Dzisiaj no, jest taka nieswoja, no niestety jest w mniejszym, jest w mniejszym, jest w mniejszym zbiorniku, tak, niż na co dzień, w innych warunkach. To jest pojemnik inny niż akwarium, tak, no, tam nie, przez szyby nie, nie, nie widzi. Światło dochodzi do niej z góry, nie, nie również z boku. No, nie są to dla niej codzienne warunki, także no, zachowuje się inaczej niż, niż zwykle.
No dobra, mamy, nie?
Jak dla mnie to może być bez światła.
Tak, bez światła może być?
Zostawisz tak jeszcze chwilę? Ten tekst.